Ja chciałem wam pokazać maluszka. Ładnie sobie w trawce leży. O, tutaj trochę więcej terenu im zagrodziliśmy. I tutaj zahodowaliśmy trochę trawy. Wiedzieliśmy, że będą się młode rodziły, to żeby miały gdzie się bezpiecznie schować. Słuchajcie, patrzę sobie, śliczny jest ten młodzieniec, ale patrzymy tutaj, jest kolejny, tak? O. Cyk, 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 cyk. Pobiegł Bambik jeden i drugi. No nie będziemy ich tutaj ganiać, także zostawimy je w spokoju, niech sobie odpoczywają. Także mały Bambik przybiegł sobie tutaj. Niestety troszeczkę go wypłoszyliśmy, ale o proszę, jak sobie śmiga. Józek i jego piękne poroże, które rośnie każdego dnia. O, mały, ding, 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 ding. Zobaczcie, jak sobie skacze. I Józek, Józek! Jakie masz te poroże? Pokaż je tutaj. Pokaż dla naszych widzów. Pięknie już się prezentujesz. No, śliczny jest. A tutaj ten nasz młodzieniec z tamtego roku. Też chłopak, któremu tam delikatnie już coś zaczyna wyrastać. W tym roku już nic nie będzie, ale, ale w przyszłym może już coś się pokaże.